Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Czcigodny księże biskupie, ojcze Zbigniewie, ojcze Edwardzie. Kiedy Darek wczoraj zadzwonił i poprosił mnie o to, abym dał krótkie świadectwo, przyznam się szczerze, że świadectwo to być może duże i mocne słowo. Bardziej taką krótką refleksję, z którą chciałbym się z wami podzielić właśnie na temat tej wspólnoty Męskiego Różańca, na temat wspólnoty wojowników Maryi. I przyznam się szczerze, że staję tu z ogromną pokorą. W pierwszej kolejności przed Tobą, Panie Jezu, obecny tutaj wśród nas, przed obecnymi księdzem biskupem i przed obecnymi tutaj wśród nas ojcem Zbigniewem i Edwardem i przed Wami, bracia w Chrystusie Panu. Tą refleksję zacznę od takiego wspomnienia. Pamiętam ten dzień, 4 maja 2019 roku. Pamiętam, kiedy przychodząc tutaj do bram tej świątyni, byłem tutaj chyba 20 po piątej. Drzwi jeszcze były zamknięte i zgromadziło się kilku mężczyzn. I pamiętam też, co powiedział brat Jarek, kiedy otwierając drzwi świątyni, zobaczył nas stojących mężczyzn około 5:30. Cytuję, co powiedział. Bój się Boga, co to wojna będzie? Powiedział tak, bo był zaskoczony tym, że o takiej porze, tak jak to ujął, otwierając drzwi, nigdy nie widział tylu mężczyzn. Że chłopy przyszli. Tak, chłopy przyszli, bracie Jarku. I chłopy przychodzą i będą przychodzić. Pamiętam tą ogromną radość. Pamiętam minę ojca Edwarda, ojca Zbigniewa. Ojciec Edward powiedział takie słowa. Tylu mężczyzn w kościele w jednym czasie to ja widziałem jeszcze w seminarium, a to już było chwilę temu. Pamiętam, że to bardzo mocno właśnie wybrzmiało w mojej pamięci. Pamiętam ten śpiew, kiedy ta świątynia wypełniła się tymi męskimi głosami. Pamiętam tą ogromną radość. Moją uwagę zwróciły właśnie słowa biskupa tutaj obecnego wśród nas, księdza biskupa Stanisława, który powiedział tak, że nasza obecność świadczy o tym, że chcemy odnaleźć swoją drogę do Boga właśnie przez Maryję.
Pamiętam słowa brata naszego ze wspólnoty Piotra, który w takim krótkim świadectwie zadał bardzo konkretne pytanie. Po co przyszedłeś, drogi bracie? I ja stawiam je dziś jeszcze raz. Po co przyszedłeś, drogi bracie? I za chwilę pada odpowiedź. Bo ona tu jest. Bo jest tu Maryja. Ta, która prowadzi cię do Boga. Kiedyś zapytany o to, kim jest dla mnie Maryja, po bardzo krótkim namyśle odpowiedziałem, tak czuję w sercu i tym się z wami dzielę. Maryja jest najpiękniejszą drogą do Boga. Najpiękniejszą. Jest drogą na skróty. I to, co mogę ci, braci, powiedzieć, to zaufaj Bogu. Zaufaj Maryi, a ona cię poprowadzi. Ona weźmie cię za rękę. Ona nie pozwoli, że jak upadniesz, abyś leżał. Ona cię podniesie i ona ci pokaże i twój wzrok skieruje właśnie na Chrystusa. Ona ci pomoże. Zaufaj Maryi. Zaufaj, a nigdy się nie zawiedziesz. To jest, bracia, walka. I każdy, kto ją toczy, to wie, o czym mówię. To jest walka z moimi słabościami. Jest to walka z moim grzechem w pierwszej kolejności. Jeżeli chcę cokolwiek w życiu zmieniać, zmieniać otoczenie wokół siebie, to walkę zaczynamy od własnego podwórka. A tym podwórkiem jest nasze wnętrze. Jest to walka o twoje, bracie, małżeństwo, o moje małżeństwo. Jest to walka o twoją rodzinę, o przyszłość twojej rodziny. Stawiam pytanie, kto przekaże wiarę naszym dzieciom, jak nie my, bracia? Kto to zrobi? Nawet ksiądz biskup tego nie zrobi, jeżeli my, mężczyźni, nie weźmiemy za to odpowiedzialności. To jest twój i mój obowiązek. Pan Jezus mówi, Jan Paweł II zapytany o tym, jakie słowa z Pisma Świętego uważa za najważniejsze, takiej krótkiej bardzo refleksji odpowiada, te o prawdzie. O prawdzie. Jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
Prawda. Prawda o mnie. Prawda o tym, kim jestem. Prawda o moich słabościach. Ale na tej walce chcę Ci powiedzieć, drogi bracie, jeżeli ją podejmiesz, podjąłeś, jest to właściwa droga. Jesteś na dobrej drodze. I to mówię w pełnej pokorze, dziękując Bogu za łaskę, że przyszedł do mnie. Bo nie moja to zasługa, ale to jest zasługa łaski, z którą Pan czeka na każdego z was. Zaufaj Maryi. Ona cię poprowadzi najkrótszą drogą do Boga. Poprowadzi cię przez trudy twojego życia. Ona oswobodzi twoje serce z niepokoju sumienia, z lęku. Ona zaprosi do twojego serca Boga. A jak Bóg dotyka naszego serca, to wiecie, bracia, że wszystko się zmienia. Nic już nie jest takie, jak było. Kiedy Bóg przychodzi z miłością do naszego serca, kiedy napełnia nas pokojem, ogromną radością i miłością. Wtedy już to wszystko, o co zabiegałeś, zabiegaliśmy, drogi braci, nasze przyzwyczajenia, nasze materializowanie świata dookoła nas, to wszystko przestaje mieć znaczenie. To staje się drugo, trzecie lub czwartorzędne. Kiedy Bóg cię dotknie, do końca życia będziesz szedł za tym uczuciem. I tego będziesz pragnął. Żeby tak się stało, drodzy bracia, moją taką refleksją jest to, tutaj Matka Boża daje nam piękny drogowskaz. Aby dostać tą łaskę, musimy dostać pokorę serca. Upokorzyć się przed Panem, uniżyć. Właśnie na wzór Matki Najświętszej. Bo to, co będzie nam zagrażać, to pycha.
My, mężczyźni, mamy z tym problem. Jedni w większym lub mniejszym stopniu, ale mamy. I te pokusy pychy, one będą nam towarzyszyć do końca życia. My się ich nigdy nie wyzbędziemy. Ale to, co nam ma pomagać je zwalczać, to jest świadomość właśnie własnych słabości. I jeżeli coś będzie nam się udawać, drogi bracie, to nie ja. Nie ja. Tylko może być tak, że Pan Bóg posłużył się tobą konkretnie, w konkretnej sytuacji. I jeżeli zaprosisz Boga właśnie przez Maryję do swojego serca, jeżeli to będzie prawdziwe, jeżeli to będzie autentyczne, to inni to w tobie zobaczą. Matka Najświętsza zawsze kieruje nasz wzrok na Pana Jezusa. Zawsze. A nasza taka chrześcijańska doskonałość ma polegać na tym, do tego mamy dążyć. Aby, tak jak mówi Pan Jezus, chcieć stać się świętym, jeśli ktoś idzie za mną. Wyrzec się. Niech się zaprze samego siebie. Cierpieć. Niech weźmie swój krzyż. Działać. I niech mnie naśladuje. Zaufaj, drogi bracie, Bogu. Zaufaj Maryi. A zmieni się rzeczywistość, w której jesteś. Twoje serce spięknieje. Jeżeli pięknieje serce mężczyzny, to jest coś takiego w tym, że zmienia się otoczenie, zmienia się rodzina, w której ten mężczyzna jest. I tylko w ten sposób możemy próbować w ogromnej pokorze zmieniać rzeczywistość wokół nas, zaczynając od samych siebie. I to jest właściwa droga, drogi bracia. Mówię to dziś w głębokiej pokorze. Bracia, Mówić o Panu Jezusie trzeba, ale nie zawsze będą takie sytuacje, w których jest to konieczne, czy też nawet sam Bóg by od nas tego oczekiwał. Zróbmy coś więcej. Żyjmy w taki sposób, aby inni, patrząc na to, jak my żyjemy, przychodzili nas pytać o Chrystusa. Maryja jest najpiękniejszą drogą do Boga. Amen.